Cześć, tu Burek coś i ze mną jest
Pali szpony, witam was wszystkich.
I dzisiaj robię piosenkę pod tytułem
Ech, po twojej pysznej zupie.
Nie liczymy.
Nie, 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 nie zaczęliśmy jeszcze. <laughs> Nazywa się Po twojej pysznej zupie. A, mój kotek się bawi świetnie nakrętkami. E, no i możemy zaczynać. Gotowy?
Tak, a ty?
Ja.
Cześć.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po, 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 po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszaj dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, teraz, teraz rozwolnienie. No i widzicie, fajna muzyczka. Eee, no. Eee, fajna muzyczka, polecamy, fajn, dla mnie to jest zabawna, a dla ciebie?
Też.
I tak, subujcie kanał Burka Coś i...
I, Pali szpony.
Ech, no i co by tu powiedzieć, ostatnie słówka. E, moje filmy niestety będą losowo odtwarzane z powodu, że ja mam bardzo różne e, zajęcia, wiecie, szkoła i tak dalej, ale no cóż, ponieważ to jest już dwunasty? Dziewię- no, dziewiętnasty, dziewiętnasty, dziewiętnasty grudzień, więc mamy trzy tygodnie wolnego, więc może coś jeszcze wkleję do filmów.
I ja, I ja też oczywiście.
No, więc widzim, widzimy się, siemanko wam, cześć!